W dzisiejszym odcinku dowiesz się, co mówi o tobie twój ulubiony zadymiarz w grze Brawl Stars. Jednak zanim przejdziemy do odcinka, to aby wygrać obiecany darmowy karnet na ten sezon, musisz spełnić trzy wymagania. Subskrybować kanał Gredzio, zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz napisać jakikolwiek komentarz. Wiem, że miały być dwa karnety, ale niestety nie wyrobiliście się do końca kwietnia. Jednak dam wam drugą szansę. Jeśli pod tym filmem będzie 5000 lajków, to wylosuję dwa komentarze, które wygrają, a jeśli nie, to jeden. A i pamiętajcie, że ten film jest stworzony w celach humorystycznych, więc nie obraźcie się, gdy twój ulubiony zadymiarz będzie obrażany w tym materiale. Każdy lubi, co chce. Jeśli twoim ulubionym zadymiarzem jest Shelly, to zakochałeś się w niej już podczas samouczka i nie chciałeś nawet patrzeć na inne postacie. A jeśli Shelly nie przypadła ci do gustu, to na horyzoncie pojawiała się Nita. Powiem wam, że była to dość długo moja ulubiona postać. Gdy Colt jest twoją ulubioną postacią, to jesteś fanem strzelanek i dobrego movementu. No i teraz pora na Bulla. Jeśli jest to twój main, to nie musisz używać mózgu. Wystarczy znaleźć krzaki i czekać z kciukiem na amunicji. Brock jest ulubionym zadymiarzem tych, którzy lubią snajperów, ale jednak nie do końca. No i El Primo. Jeśli to jest twój ulubiony zadymiarz, to możesz być dumny ze swoich decyzji życiowych. Totalna sigma. Barley jest dla tych, którym nie podoba się mechanika Dynamike'a albo po prostu są na niego za dobrzy. Jeśli twoim ulubionym zadymiarzem jest Poco, to nie lubisz się wychylać i w każdym meczu grasz bardzo ostrożnie. Rosa to ulubiona zadymiarka ludzi, którzy lubią trawę. Bez skojarzeń. Jessie, czyli moja ulubiona zadymiarka, jest dla ludzi, którzy kochają irytować przeciwników oraz nie być na pierwszym planie w meczu. Jeśli twoim ulubionym zadymiarzem jest Dynamike, to albo jesteś totalnym kocurem, albo jesteś za słaby na innych trauerów. Jeśli twoim ulubionym zadymiarzem jest Tick, to nie możesz doczekać się słodkiego rewanżu na Mortisie, gdy wypuścisz na niego głowę. Jeśli ośmiobitowiec jest twoim mainem, to zanim zobaczysz jakiegoś przeciwnika w tym tempie, to mecz dawno się już skończy. Rico to ulubiony zadymiarz ludzi na mapach, gdzie jest dużo ścian. Jak dodano do niego ewolucję, to jego fani się chyba posikali ze szczęścia. Darryl jest idealny dla ludzi, którzy zbyt pochopnie podejmują decyzje. Jeśli kogoś podjedziesz, to szybko możesz uciec. Jeśli mainujesz Penny, to musisz w tę grę grać od początku, bo wtedy jeszcze się do czegoś nadawała. Carl to ulubiona postać ludzi, którzy mają świetnego cela. Nie wiem jak, ale on zawsze mnie trafia.
Jeśli irytuje cię ta gra, to twoją ulubioną postacią musi być Jackie. Ona sama wszystkich wyklina. Gus, postać, którą się kocha nie wiadomo za co, albo nienawidzi. Nie ma nic pomiędzy. Jeśli masz zmysł strzelca i kochasz zastawiać pułapki, to twoim ulubionym zadymiarzem jest Bo. Ubolewam nad faktem, że dodano tego skina do Emz, gdyż przez niego wiele graczy najbardziej ją lubi, tak zwane sezonówki, ale jeśli nią nie jesteś, to szacun. Jeśli masz movement boga w tej grze, to twoją ulubioną postacią jest Stu. No ewentualnie masz 14 lat i jesteś dziewczyną. Piper to królowa snajperów, więc jeśli uwielbiasz grać snajperami, to to musi być twoja ulubiona postać. Pam. Co w ogóle można tu powiedzieć? Chyba po prostu kochasz mamuśki. Jeśli lubisz nawalać wszystkich młotkiem, no to Frank jest idealnym mainem dla ciebie. Jeśli twoją ulubioną zadymiarką jest Bibi, to albo masz obsesję na jej punkcie, albo myślisz, że wszystkich milion razy trafisz bańką. Albo to i to. Jeśli uwielbiasz grać Bea, to chyba została ci nostalgia po jej 1 HP Star Powerze. Nani jest idealny dla osób, którzy świetnie przewidują następny ruch przeciwnika. Edgar. Pozwólcie, że zostawię to bez komentarza. Jeśli twoim ulubionym zadymiarzem jest Griff, to chyba po prostu lubisz hajs. Szanuję, jeśli twoim ulubionym zadymiarzem jest Grom, gdyż jeśli umiesz nim grać, to jesteś totalnym kozakiem. Bonnie to ulubiona zadymiarka osób, którzy lubią snajperów, ale jednocześnie chcą też zadawać ogromny damage z bliska. Jeśli twoją ulubioną postacią jest Gale, to chyba dalej myślisz, że jest on chromatyczny i że jest to flex. Colette jest idealna dla graczy, którzy wiedzą, co chcą robić w życiu. Bardzo łatwo jest popsuć jej ulta. Belle jest idealna dla fanatyków klimatu rodem z Dzikiego Zachodu. Co mogę powiedzieć o tobie, jeśli twoim ulubionym zadymiarzem jest kosz ze śmieciami? Jeśli mainujesz Lolę, to nie masz problemu z podzielnością uwagi. Sam jest idealny dla osób, którzy są królami movementu i wiedzą doskonale, co chcą zrobić. Mandy powstała dla ludzi, którzy kochają kompilacje najbardziej imponujących akcji w Brawl Stars. Jeśli mainujesz Maisie, to nienawidzisz autoaimować. Hank, weź ty się, człowieku, zastanów nad swoimi decyzjami w życiu. Czemu akurat on? Pearl jest idealna dla ludzi, którzy kochają irytować przeciwników z daleka. Larry i Lori ostatnio dostał nerfa. Po nim w ogóle istnieje jakiś jego fan? Możesz napisać w komentarzu, jeśli jesteś tym wybrańcem. A gdy twoim ulubionym zadymiarzem jest Angelo, to masz anielską cierpliwość i dużego cela. W przypadku Mortisa są dwie opcje. Albo jesteś totalnym kozakiem, albo myślisz, że jesteś totalnym kozakiem. Jeśli twoim mainem jest Tara, to kochasz zabijać wszystkich wrogów za jednym zamachem.
Gene jest idealny dla supporterów, którzy nieraz są niewidoczni, a przez nich wygrywa się mecze. Max jest ulubioną zadymiarką ludzi, którzy lubią to znaczy szybko biegać. Pan P jest dla graczy, którzy nie potrzebują ulta do szczęścia. No bo jak puścisz go w dobrym miejscu, to potem cały mecz go nie potrzebujesz. Jeśli twoim ulubionym zadymiarzem jest Kiełek, to lubisz oryginalnych throwerów. Jeśli Byron jest twoją ulubioną postacią, to nie możesz się zdecydować, czy lubisz healerów, czy może nie. Squeak jest idealny dla graczy, którzy chcą trzymać rywali na dystans. Za to w przypadku Lou jest odwrotnie niż w przypadku Pana P. Tu kochasz zawalić całą mapę swoim irytującym ultem. Ruffs jest ulubionym zadymiarzem graczy, którzy kochają psy. Nie widzę innego powodu, żeby go lubić. Dla graczy z trzecim okiem z tyłu głowy idealny jest Buzz. Nie wiem, jak on zawsze trafia mnie swoim ultem. Kieł, tu pozwólcie, że zachowam się jak w przypadku Edgara. Nie chcę nikogo obrazić. Dla ludzi, którzy potrzebują sporo wsparcia, idealna jest Eve. Z każdej strony pojawiają się jej dzieci. Jeśli twoim mainem jest Janet, to kochasz irytować przeciwników bez ryzyka, że oni coś ci zrobią. Otis jest świetny dla graczy, którzy lubią pobawić się jeszcze w ciuciu babkę z rywalem przed jego śmiercią. Jeśli uwielbiasz kung fu, to Buster jest twoim mainem. Widok, jak przeciwnicy sami w siebie trafiają, jest bezcenny. Gray jest idealny dla ludzi, którzy lubią brać przeciwników z zaskoczenia. Plus ma najlepszy dźwięk strzału w całej grze. Jeśli twoim mainem jest RT, to nie wiesz, czy lubisz grać postacią na blisko, czy na daleko. Jeśli Willow jest twoją ulubioną zadymiarką, to jesteś zdesperowany, że żadnym throwerem ci nie idzie i została tylko ona. Doug jest ulubionym zadymiarzem ludzi, którzy wiedzą, że są nieśmiertelni i mogą pastwić się nad przeciwnikami. Jeśli kochasz napad, to twoim ulubionym zadymiarzem prawdopodobnie jest Chuck. Charlie jest ulubioną zadymiarką graczy, którzy dalej myślą, że jest jedną z lepszych postaci w grze. Mico jest stworzony dla graczy, którzy przez lata nie mogli dobrze ograć się Mortisem i teraz mogą irytować throwerów lub snajperów kimś innym. Jeśli twoją ulubioną zadymiarką jest Melody, to chyba oglądasz anime. A jeśli twój wybór padł na Lily, to po prostu zawsze mainujesz nowe postacie w grze. Gdy twoim ulubionym zadymiarzem jest Spike, to nie widzisz innych legend poza nim. Kruk jest ulubionym zadymiarzem graczy, którzy za wszelką cenę chcą cię trafić, aby widzieć, że nie możesz się uleczyć. Jeśli twoim ulubionym zadymiarzem jest Leon, to jesteś bardzo mało oryginalny. Sandy jest chyba dla osób, którzy po prostu się z nim utożsamiają i śpią cały dzień.
Amber jest idealna dla piromanów, którzy kochają nad życie ogień. Jeśli Meg jest twoją ulubioną zadymiarką, to kochasz tanków i uwielbiasz być na pierwszym planie w każdym meczu. Surge jest świetny dla ludzi, którzy czują satysfakcję z każdego trafionego pocisku. Chester jest dla ludzi niezdecydowanych. Nie wiedzą, czy wolą się leczyć, wybuchać, zamrażać innych i co on tam jeszcze potrafi. Jeśli Cordelius jest twoją ulubioną postacią, to jesteś po prostu toksyczny. No i Kit. To samo co Ruffs, tylko trzeba po prostu być kociarą.